Witam serdecznie. Będę robił misję, misję flanga, flanga. Gotowy do akcji. Następną flangę witamy w Vondel i następną flangę zwiedzanie miasta. Tu to jest wszystko akurat łatwe i dlatego te wszystkie misje zrobimy w jednym punkcie. Trzeba zdobyć dużą kamizelkę, to duży plecak i samą reanimację. Tutaj P S B włączę, chcę aktywować. <clears throat> I tutaj jak zabierzemy, wrogowi wypadnie ten nadajnik P S B, włączyć to jeszcze tutaj w tym miejscu trzeba zabić w trakcie nadawania promienia, gdzie oni są, tak, że i zastrzelić. Bo się Van, Vondel i zrobiłem tę misję. Dobra, wczytaliśmy się w misję. Um, idziemy w tą stronę, bo tutaj mamy zamek tej misji. Yy, odwiedzić zamek i trzeba odwiedzić tutaj terminal yy, właśnie statków. Więc tutaj te dwa punkty odwiedzić trzeba wystarczy. No a tutaj P S B włączyć, uruchomić. Yy, Patrzymy jak to wyjdzie, pójdzie, pójdę, uruchomię to P S B.
Ultra jeden, dowodzenie. B S P jest nad wami.
Gracze
Ultra jeden, w okolicy rośnie aktywność wroga.
no, zaliczyło P S B, większość już zaliczyło się automatycznie.
Bądźcie czujni.
Czyli jak to zrobić? No jak promieniowanie jest, no to automatycznie. Wrogów.
Znalazłem kontrakt eliminacja.
Ultra jeden, średnie zagrożenie w tym sektorze.
Samą eliminację trzeba znaleźć. I musimy tutaj, zmieniłem sobie, bo miałem duży plecak. Zabierzemy duży plecak, powinno nam zaliczyć. Yy, Zróbmy duży plecak za chwilę. O, mamy zaliczony, co zamieniłem, bo już miałem, ale trzeba zamienić albo wyrzucić, żeby zamienić. Dobrze. No muszę duży znaleźć sobie. O, tam gdzieś pewnie są liny. O, jest właśnie jedna. Co uruchomimy.
Zrozumiano, widzę wieżę B S P.
Się zaliczy, czy ja, czy gracze to uruchomić. Teraz musimy tą małą, żeby gracze wypuścili. Zejdziemy sobie. Także lecimy dalej. Staramy się tutaj może przy wieży. Będą, będzie możliwość.
Ultra jeden. Za jego głowę jest wysota. Możecie ją
To jest, pokażę wam. Już nowy. I teraz tu jest. Widzicie? To jest mała w trakcie radaru, ale już mi się skończyli gracze, muszę poszukać kogoś innego. Gdybym miał więcej, to bym poszedł, zmieniłbym to. Ale to jest, znajdziemy i tak trzeba jeszcze znaleźć leczenie. Yy, do twierdzy dojść. Mamy trzynaście minut, postaram się szybciej to zrobić. Udało się.
Ultra jeden. Ważny cel został. Potwierdźcie zabójstwo. Wywiad potwierdza, że to ważny cel. Przelew za zlecenie wysłany. Ultra jeden. To obszar zakazany. Są tu liczne siły wroga.
Zaliczyło się. Jesteśmy w zamku. Idziemy do tej twierdzy drugiej.
Ultra jeden. Ostrożnie. B S P wraca do bazy.
Zaznaczymy sobie. O, przejdziemy sobie Arsamaka.
Ultra jeden. Nadciągają wrogie posiłki. Tu dowodzenie. Namierzyliśmy wrogie poszła. Dowodzenie do Ultra jeden. Pojazd zniszczony. Oznaczyliśmy ładunek na mapie taktycznej.
Wróg nie zgromadził znacznych sił na tym terenie. Ultra jeden, sojusz, wasz oddział się rozproszył. Trzymajcie się razem, mamy stronę północną. Wkraczacie na zakazany teren. Uważajcie!
No i zaliczyło nam właśnie. Teraz postaramy się to zrobić i dużą kamizelkę znaleźć.
Ultra jeden, nadciągają wrogie posiłki. Wrogi B S P w sektorze. W sektorze rośnie aktywność wroga. Miejcie oczy szeroko otwarte.
Jak nie możecie znaleźć e, dużego mm,
Ultra jeden, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
tutaj, e, to w sklepie kupić dużej kamizelki, to kupcie sobie dużą kamizelkę i leczenie, tak? Kamizelkę kupiłem, mi się zaliczyło. I tak samo, że leczenie możecie kupić sobie i będziecie mieli e, leczenie tak samo, tak? Jako troszeczkę zabrakło, zaraz pozbieram i będę miał. Zadanie mi się zaliczyło, bo któryś z graczy wziął już kamizelkę leczenia
Uznamy was za wrogów.
z sklepu. Kupuję tu w sklepie jest życie i wtedy mam zaliczone te, tą misję górną. Może płyty, kamizelkę z trzema płytami, dużą kamizelkę i mamy. Jeszcze trzeba, mówię, mało B S B włączyć i zabić trzech wrogów.
Dino cztery czeka w strefie ewakuacji. Szybko, mamy mało czasu.